Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym przedstawić Państwu generator prądu, agregat Zipper, model Z I S T E sześć tysięcy siedemset D H. Proszę bardzo, tutaj mamy tabliczkę znamionową w języku niemieckim. Możemy się zapoznać z parametrami tego urządzenia. Tutaj mamy tablicę. I tak, no to jest generator prądu, no dość spory. Co ciekawe, generator prądu z silnikiem diesla. Tutaj mamy mm, wtryskiwacz. Bardzo solidna produkcja. No, koszt takiego urządzenia to jest y, około pięć i pół tysiąca złotych. Posiada oczywiście rozrusznik. Rozrusznik. Tutaj cyk akumulator. Szarpak też posiada, ale życzę powodzenia w odpalaniu tego. Trzeba mieć niemałą krzepę i siłę, żeby dać radę odpalić to urządzenie. Co prawda jest dekompresator, dekompresator, odprężnik. Możemy spróbować. O, przejdę z drugiej strony. Tutaj mamy szarpak. Zobaczymy, czy damy radę. No, trzeba by się trochę naciągać, żeby to odpalić. Powiem tak, jeżeli byłby ktoś zainteresowany tym urządzeniem, no urządzenie jest bardzo mocne, co widać tutaj po parametrach na tablicy znamionowej. Mm. Bardzo dobra jakaś jakość wykonania. Ono przychodzi do nas na palecie takiej małej, fajnie zabudowane, jak byście zamawiali nowy motor z salonu. Tak samo wszystko jest obudowane elegancko, to sobie stoi. Jedyne, co musimy zmontować, to są te kółka, oś. Tutaj mamy taką małą oś, te dwie śrubki trzeba wkręcić w taki, no w tą część. Te stopy musimy zamocować dwie i akumulator, bo przychodzi do nas w woreczku i, i tak to. Do tego dostajemy jakieś tam, no oczywiście wszystkie części do montażu tego, klucze, inne pierdoły, takie instrukcje obsługi, niestety w języku niemieckim, no bo tutaj, tutaj po prostu sprowadza to firma, która no najwidoczniej nie zajmuje się tłumaczeniem tych dokumentów, jeszcze tylko dalej odsprzedaje to tak, jak to jest.
No cóż, sprzęt jest bardzo mocny, bardzo dobrze wykonany, bardzo fajnie to wszystko wygląda, bardzo fajnie to wszystko funkcjonuje. Zbiornik paliwa piętnaście litrów jest zalany do pełna. Tutaj mamy siateczka, wszystko to jest, tak. dziewięćdziesiąt siedem decybeli oczywiście, ale to pracuje tak głośno, że, że na pewno ma dużo więcej. Uszy bolą, blisko domu to stać nie może. Tutaj mamy takie rączki do prowadzenia tego. Rączki tak ogólnie no to dość słabej jakości to jest, ale chociaż czy ja wiem, no tutaj się buja tak, tak. No, no wszystko fajnie. Oczywiście to jest najgorsza rzecz w każdym sprzęcie w tych czasach. Wlew oleju, który jest praktycznie w poziomie. Damy tutaj sobie powiedzmy jakiś lejek. No to i tak jest ciężko lać, no bo no, olej jest. Chociaż można by dolać jeszcze troszkę. No sprzęt jest bardzo fajny. Zobaczcie, jaka wielka prądnica. To nie jest chińszczyzna taka totalna. Oczywiście to, to, to jest tak, zbiornik paliwa, obudowa i tak dalej, no to jest na wzór chiński. W Chinach to jest klepane, no na sto procent, ale jest dużo grubsze niż w takich Chińczykach typowych. No i fajnie jak to odpalimy, za chwilę wam pokażę. Sąsiad, sąsiad na pewno was usłyszy i oczywiście będzie zazdrosny. Słuchajcie, popatrzcie, jak to wygląda. A, przepraszam, bo to trzeba tą dźwignię ustawić w ten sposób i wtedy dopiero. Dwumasy nie ma. Od razu mówię. No sprzęt jest ogólnie bardzo fajny. Bardzo wydajny, spokojnie pociągnie chałupę, jedną, drugą, trzecią. Nic się tam nie będzie działo. No co więcej, nie znam się kompletnie na takich agregatach, no chciałbym tylko zaprezentować, jak to wygląda. No i jeżeli ktoś byłby zainteresowany i ma kwotę pięć tysięcy trzysta złotych na jakikolwiek agregat, no to naprawdę polecam z tej firmy. Dieselek to spalanie ma na około litr na godzinę, czyli na jednym zbiorniku piętnaście godzin pracy wychodzi, tak? Tak naprawdę nie musimy się obawiać o nic. Podłączając to, mamy prąd, zasilimy sobie wszystko, jesteśmy tak naprawdę niezależni od e, Od prądu z sieci, którego no, może zabraknąć niestety. No, w tamtym roku zima pokazała, przynajmniej na Podlasiu, w moich okolicach, że można się pozbyć prądu na dwa tygodnie poprzez yy, złamane drzewa na liniach, tak? Także warto to mieć, no bo straty, które może przynieść brak prądu na przestrzeni czasu, no mogą być dużo większe niż koszt takiego agregatu. Także ja polecam, polecam także, także dla firm budowlanych i innych, no, do zakupu tego sprzętu, bo na pewno się nie zawiedziecie. Jakość jest naprawdę konkretna. No jeszcze tutaj może nagram to. O, także, także naprawdę fajny sprzęt.